To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Czy Polacy, Litwini, Estończycy, Łotysze, Rumuni i Bułgarzy mogliby pozostać w pokoju przez sekundę? Pytał prezydent Francji Emmanuel Macron w wywiadzie udzielonym francuskiej telewizji. Wypowiedź dotyczyła scenariusza, w którym Rosja wygrałaby wojnę na Ukrainie. Prezydent stwierdził, że nie planuje działań ofensywnych, ale jego celem jest sprawienie, by Rosja nie wygrała.
Musimy sobie zadać pytanie, co powoduje, iż Emmanuel Macron w tonie tak alarmistycznym uznał za celowe podniesienie kwestii zmiany komunikacji strategicznej z Federacją Rosyjską i wspierania Ukrainy. Otóż ja uważam, co notabene potwierdza niedawny raport, czy raczej słowa Williama Burnsa, szefa CIA. Otóż ja uważam, iż przywódcy Francji, ale do pewnego stopnia też zapewne i Stanów Zjednoczonych, dochodzą do wniosku, że Ukraina wojnę przegrywa.
Komentuje Marek Budzisz, ekspert do spraw Rosji i postsowieckiego Wschodu. Macron udzielił wywiadu po tym, jak parlament francuski zatwierdził dziesięcioletnią umowę dotyczącą bezpieczeństwa pomiędzy Paryżem a Kijowem. W jej ramach Francja wesprze Ukrainę kwotą do 3 miliardów euro jeszcze w tym roku.
Jest jeszcze sprawa, na którą trzeba zwrócić uwagę i o której pisze dziennik Le Monde. Dziennikarze tej gazety, powołując się na źródła w otoczeniu Macrona, piszą o tym, iż już od lata ubiegłego roku w otoczeniu prezydenta Francji, też z jego udziałem, rozważana jest opcja wysłania jakiegoś ograniczonego kontyngentu, nie z misją bojową, żeby była jasność, ale jednak kontyngentu wojskowego do Odessy. Ten ograniczony kontyngent wojskowy to są klasyczne tripwire forces. To są siły, które jeżeli dany obszar zostanie zaatakowany, one nie spowodują jakiegoś przełomu w walce, dlatego że są zbyt szczupłe, ale mają uwiarygadniać zaangażowanie państwa, które takie siły wysyła w kolejne fazy wojny.
Odnosząc się do nuklearnych gróźb Władimira Putina, Macron przypomniał, że Francja także posiada taką broń.
Czas na wojnie ma kluczowe znaczenie. I te słowa Putina o eskalacji nuklearnej mają też związek z oceną, na rzecz kogo pracuje czas. No jeżeli Putin uważa, że czas pracuje na jego rzecz, to opóźnienie jakiejkolwiek reakcji albo spowolnienie reakcji Zachodu też działa na korzyść Putina.
Dodaje Marek Budzisz. Tymczasem niemiecki Bundestag przeważającą większością głosów odrzucił propozycję wysłania na Ukrainę rakiet manewrujących Taurus. Inicjatywę w tej sprawie podjęła CDU-CSU. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i